Jesteśmy w restauracji Hades na ulicy Grodzkiej dwadzieścia jeden. Ja rozmawiam z panią Elżbietą Cwaliną, współwłaścicielem restauracji. Gratuluję e, pani zajęcia pierwszego miejsca w festiwalowym konkursie dla restauratorów.
Bardzo, bardzo dziękuję, bardzo się cieszę z takiego wyróżnienia, tym bardziej, że jury było znakomite, w związku z tym tym bardziej no, jestem dumna, że mogliśmy spełnić oczekiwania naszych właśnie jurorów.
Jakie państwo potrawy wystawiali w ramach konkursu?
Nasz stół był cały prowansalski, w zasadzie wszystko było to, co się wiąże z Prowansją. Po pierwsze, tkanina na stole też była prosto z Prowansji. A jakie potrawy? Bo wie, wie pani, taki konkurs to nie są tylko potrawy. Konkurs smaku to powinien obejmować, bo smak to jest też oprócz smak podnie, podniebienia, prawda, to smak taki estetyczny. Więc dla mnie stół powinien wyglądać estetycznie i według mnie ten nasz tak właśnie wyglądał. Natomiast nie był może, no dobrze, tak właśnie wyglądał. Po prowansalsku. Co daliśmy? Daliśmy na przystawki, daliśmy małe, drobne ciasteczka słone i do tego różne takie dodatki pod tytułem tapenady. Daliśmy nasz taki hadesowy chrzan z miodem. Daliśmy to, te dodatki to nie tylko do y, tych ciasteczek słonych, ale również do serów. Daliśmy deskę serów. Sery były regionalne, ponieważ Francuzi mają bardzo dużo różnych serów. Tam jest około czterystu gatunków i każdy region cieszy się tym własnym serem, własnym wyrobem. My postanowiliśmy też pokazać to, co mamy tutaj najlepszego, więc pokazaliśmy ser kozi z Lubelszczyzny, nasz ser własny, hadesowy, biały, wędzony, no i ser bursztyn, który był tym królem serowym na tym tegorocznym festiwalu smaku. Następnie podaliśmy zupę soupe au pistou, to jest zupa prowansalska. To jest zupa fasolowa, można powiedzieć, ale zupełnie nie ma nic wspólnego z wyglądem i ze smakiem z naszą zupą fasolową polską. Natomiast można ją robić u nas również, ponieważ fasola występuje u nas w każdej postaci. Więc to była fasola biała, czerwona i fasolka szparagowa z pesto bazyliowym na takim wywarze, wywarze warzywnym wcześniej ugotowanym z trzema, z trzema rodzajami serów. I też do tej zupy dodaliśmy te sery regionalne nasze. Następnie kucharz przygotował pstrąga w takiej otoczce z bekonu cieniutkiej na ratatouille i do tego podane były faszerowane kwiaty cukinii. I cukinia była faszerowana kaszą jaglaną z kozim serem. Bardzo to wygląda ładnie, jest smaczne. Także myślę, że to smakowało bardzo publiczności. No i na deser była tarta to prowansalska, tarta żebracza albo tarta żebraków. No myślę, że ci żebracy nie mieli źle w Prowansji, ponieważ ta tarta to jest z takich suszonych bakali, migdały, daktyle, figi. To, co tam na południu Europy jest w zasadzie może taką, tak jak u nas jabłka, prawda, takie yy, może nie, yy, no nie jest jakieś oryginalne, tylko jest na, na co dzień. A do tego podaliśmy pastis, to taki napój anyszkowy, prowansalski i nasz napój dereniowy, lekko wzmocniony alkoholem.
Wszystko brzmi bardzo smakowicie.
Do tego był bukiet z ziół, które są, występują u nas również, no i trochę lawendy, bo to jest tak, że my mamy te same zioła, ale one nie pachną tak samo jak w Prowansji. Jemy tę samą sałatę, ale ona inaczej smakuje, ponieważ każdy region jednak ma swoją specyficzną glebę, swój specyficzny jakiś skład chemiczny nasłonecznienie. Także niby to samo, a jednak trochę inaczej. Ale na oko wydaje mi się, że sprostaliśmy zadaniu, żeby pokazać tę Prowansję na, na wschodzie z wykorzystaniem tych naszych produktów.
A która potrawa zdobyła największe serce, tak? Jury, <laughs> czy była o tym mowa?
Ja myślę, że wszystkie smakowały, poza tym, która, no trudno mi powiedzieć, bo u nas było dużo różnych takich nowości, i, ale myślę, że zupa bardzo smakowała. No i te kwiaty cukinii, to, no to też jest taki sezon teraz, jesień, że tych kwiatów jest dużo. Każdy może też spróbować zrobić sama. Oczywiście zachęcam wszystkich, żeby spróbowali to zrobić w domu, bo to jest to fantastyczne danie i szybko można je zro- szybko można je zrobić.
To poprosimy o przepis oczywiście.
No dobrze, czyli bierzemy kwiaty, zbieramy rano, usuwamy zanieczyszczenia z tego kielicha, tam sprawdzamy, żeby nie było niczego niepożądanego. Usuwamy ten słupek też z kwiatów i robimy nadzienie. Więc nadzienie możemy zrobić no, w zależności od upodobań. Może być wegetariańskie, tak jak u nas było z kaszą. Można zrobić z kaszą kuskus albo z kaszą jaglaną, z Nadziewa z, z serem i do tego natka pietruszki i sok z cytryny. Możemy tam troszkę posolić. Nadziewamy to. Ścisk, zamykamy płatki. Robimy panierkę, panierkę z... U nas też była panierka z kaszy i z jajka. Obsmażamy na gorącym oleju około trzech minut i zjadamy prędko.
To jest kasza manna?
Nie, nie, nie kasza manna, tylko kasza kuskus. Może być kasza jaglana. Z mannej nie próbowałam, ale może też być dobra. Nie próbowałam. Natomiast można zrobić też w cieście naleśnikowym. Można zrobić naprawdę w, z, z mięskiem, z innymi warzywami. No musi być to spoiwo takie, żeby albo jajko, albo ser, żeby to nam się tam nie rozpadało w środku. Natomiast jest to bardzo fajne danie dla wegetarian i takie bardzo ozdobne.
Uczestniczyli Państwo również w nocy restauracji. W ramach tej nocy jakie Państwo potrawy serwowali?
Podawaliśmy śledzia, bo nie śledzia, tylko to był tatar po prowansalsku, tatar z anchois i z kaparami, z oliwkami. Była faszerowana cukinia, ponieważ w Prowansji jedzą bardzo dużo faszerowanych warzyw. Pomidory faszerowane, pomidory, cukinie faszerowane. Inne rodzaje też cukinii są takie śmieszne kuleczki. Także my podaliśmy cukinię faszerowaną, ale taką tą podłużną, nazywamy ją łódka, łódka z cukinii i robiliśmy tartę z ratatouille. To było na, na wczoraj te takie prowansalskie potrawy.
A która potrawa cieszyła się największym powodzeniem?
No najwięcej to powiem, że zeszło to od tatara. To rzeczywiście kucharz mówi, no pani Elu, nie nadążymy chyba z tym tatarem. Tatar, myślę, że Polacy lubią tatara i chętnie próbują. U nas jest taka dosyć duża lista, szeroka oferta tych tatarów. Od zawsze mieliśmy w Hadesie sporo, no, taką bogatą listę tych tatarów i rzeczywiście cieszy się ten tatar zainteresowaniem.
W ramach festiwalu są organizowane również warsztaty kulinarne. One mają miejsce u Państwa w restauracji. Który z tych warsztatów cieszył się największym powodzeniem, największym zainteresowaniem?
No, do tej pory to wszystkie w zasadzie. No, może takim największym zainteresowaniem to te nalewkowe, to, to, to tak, ale generalnie cieszą się zainteresowaniem wszystkie warsztaty. Porównując z, lat, z ubiegłym rokiem, jest więcej osób zainteresowanych. Natomiast warsztaty, które odbyły się w ubiegłym roku, to były warsztaty y, takie o przyrządzaniu mięsa.
Osoby, które uczestniczyły w tych warsztatach, próbowały potem zrobić według tych przepisów yy, potrawy, albo to mięso przygotować, mięso suszone pani Pietrusik. Jest genialne, tak zwany sekret Sapiehów. I myślę, że dzisiaj pani też nam pokaże właśnie te potrawy takie, to mięso według przepisów litewskich. O serach wczoraj były dwa takie spotkania. Też było dużo ludzi, dużo jest zainteresowanie, także myślę, że ludzie chętnie słuchają takich opowieści o jedzeniu. Było o serach zagrodowych wczoraj i o tym serku bursztyn. Także to ja się cieszę, że właśnie coraz więcej jest zwolenników dobrego sera, ponieważ ja jestem z wykształcenia romanistką i bardzo lubię sery. Zawsze jak jeździliśmy do Francji, to było dawno, no to się tak zastanawiałam, Boże, ile oni mają tyle serów, tyle dobrych serów, tyle dobrego wina, w zasadzie nic więcej do szczęścia nam nie było potrzeba. A u nas był ser żółty i ser biały. Ale to się tak zmieniło, więc myślę, że się będzie zmieniać na lepsze. I znowu każdy region, mam nadzieję, będzie tak, będzie mógł się pochwalić swoim własnym serem. I to tak się, tak się zaczyna dziać. Tak się już zaczyna dziać.
A jak pani ocenia całą tutaj y, inicjatywę, cały festiwal?
Ja myślę, że to jest świetne przedsięwzięcie, ponieważ my parę lat wcześniej no, współpracowaliśmy też z redaktorem Suliszem i część takich, na przykład właśnie był taki festiwal śledzia, to były takie małe kroczki, czy ten festiwal nalewek, prawda? I to takie małe kroczki, małe jakieś przedsięwzięcia, które nagle przemieniły się w jedno wielkie wydarzenie. Taki event myślę, że jest interesujący. Poza tym to nas wzbogaca, bo jeżeli tam szperamy, no przynajmniej ja jak szukam jakiegoś tam przepisu albo coś mnie zaciekawi, no to też wchodzę jakby w, w kulturę danego narodu. Czegoś się uczę, za każdym razem czegoś się tam nowego dowiem, czy historia, czy kultura innych nacji, czy nawet naszego miasta. Tutaj taka, prawda, historia z bajglami. To też jest taka ciekawa historyjka, ponieważ u nas co miesiąc odbywa się przedstawienie sztuk, sztukmistrza z Lublina w wykonaniu Witka Dąbrowskiego. I my zawsze podajemy takie bajgle, które no, piekła Estera dla Jaszy Mazura. No więc ja w życiu wcześniej bajgli nie piekłam żadnych. Jadłam precle w Krakowie, natomiast Okazało się, że te bajgle, y, zaczęłam o tym opowiadać, okazało się, że to moja mama spróbowała, to jakaś tam ciocia, ktoś tam starszy i mówi, to taki sam smak jak przed wojną i tak dalej, i tak dalej. I potem się nawiązują jakieś rozmowy, nawiązują się nowe kontakty. Ja myślę, że to jedzenie to jest wspaniała historia, żeby nowe przyjaźnie się zawiązywały. To nie ma nic. Francuzi to mają tak, jedzenie, spanie i praca, prawda? Ale myślę, że to, to jedzenie to jest wspaniała rzecz. Mnie się to podoba we Francji, że jest czas święty tego jedzenia. Wtedy nie przerywają pracy, wszyscy jedzą, nikt do nikogo nie telefonuje, oni się skupiają na tym, smakują, rozkoszują się. Nawet proste rzeczy jedzą. Taka bagietka świeża z masłem i z tą tapenadą na przykład, albo pycha z melonem. Nie, nie trzeba dużo. No i te sery, te sery i kieliszek wina. Nic więcej nie trzeba.
Ja bardzo pani dziękuję za rozmowę. My zapraszamy na nasz portal o lublinie kropka p l. Tam również mamy zakładkę kulinarnie.
Tak, no dziękuję bardzo. To można co zrobić? Że można popatrzeć, co kto in, inny, ktoś inny przygotowuje, tak? Czy przepisy są, tak?
Tak, my tutaj, my tutaj przygotowujemy przepisy oczywiście, przygotowujemy potrawy, robimy zdjęcia, także to wszystko jest zaprezentowane u nas na stronie.
Dziękuję bardzo, na pewno zajrzę i może coś urodzi nowego z tej rozmowy.
My zapraszamy do restauracji Hades i bardzo dziękujemy za rozmowę.